Siemano, siemano, jak już wspomniałem, robimy pojedynek z Matheneiro. Przypominam, że jestem we Wrocławiu, w jedynym na Polsce sklepie, który, stacjonarnym sklepie, który sprzedaje karty kolekcjonerskie Topsa oraz chyba Topsa tylko, Pokemony, Ekstraklasę i można tutaj się zaopatrzyć w toploadery, koszulki i wszystko, co jest potrzebne dla kolekcjonera i tego zaawansowanego i początkującego, a my otwieramy dzisiaj dwa multipaki Kick-Off dwa tysiące dwadzieścia sześć, gdzie jest Harry Kane, no i pierw pojedynek, kto trafi lepszego Harry'ego Kane'a, Matheneiro, siema.
Siemanko, witam Was wszystkich.
No dobra, no to pojedynek robimy też taki, że Matheneiro bierze Hiszpanię, ja biorę e, Argentynę, bo za niedługo zbliża się, przypomnij Matheneiro.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku odbędzie się mecz zwycięzcy Copa Ameryki, czyli Argentyny z mistrzem Europy, czyli Hiszpanią.
Okej. No dobra, no to lecimy e, i otwieramy Matheneiro, dajesz, sprawdzamy od razu Harry'ego Kane'a, e, gdzie sprawdzamy jaki, no tam się,
Dobra, ja tutaj tak bezpiecznie otworzę i wyciągamy.
dobra, dajesz, na spokojnie, no śmiało Matheneiro.
I dobra. Już mam. Opa.
Uwaga, ja mam już, <laughs> ja ci nie powiem jakiego mam.
Dobra.
<laughs> Uwaga, kto wygrywa pojedynek? Wow, niebieski i biały. Dobra, ładnie. No to Matheneiro jeden zero dla Matheneiro.
Także ja, ja trafiam rzadszego.
No dobrze, jeżeli chodzi o to, no to mamy pierwszy traf dobry. No i lecimy teraz, równocześnie otwieramy saszety. No i sprawdzamy, kto co ma.
Oczywiście.
Dwie karty odwracamy, bo tam są karty specjalne, no i szukamy Argentyny i, i Hiszpanię.
Lecisz pierwszy.
Co masz?
Ja mam Ajax na razie.
Mhm. No dajesz.
A C Milan. Inter Mediolan.
Aha.
Następnie Bayer Leverkusen.
Aha.
I ze kart specjalnych Trent Alexander-Arnold
Aha.
oraz Manu Kone.
Francja, okej. Okay. Ja z kart specjalnych mam Harry'ego Kane'a, Anglia i e, Olympique de Marseille, czyli dalej zero do zera, raczej jeden zero dla Ciebie. Bazówek już nie sprawdzajmy, tylko karty specjalne od razu, bo myślę, że już większość i tak wie, jakie karty są.
Ok.
Wow, już tam widzę dobry traf.
Tu karty odkładamy bazowe.
Ale to pokaż, jakie tam są przynajmniej.
No to pokazujemy.
Tak, przynajmniej wierzę, żeby...
Bayer Leverkusen, Marsylia, Botafogo,
Aha. Botaf... A właśnie, Botafogo, ja też zapomniałem, jak one się nazywają.
Luka Jovic z A C Milanu i mamy dominatora Inigo Lautaro Martineza.
A ja mam e, Magic Kane, Christian Pulisic.
A ja ci powiem, że mam kolejny punkt, bo Argentyna, Emiliano Martinez.
Ale ja mam Argentynę. A ja, aha, bo dobra, no ale to ty masz Argentynę, czy ja mam Argentynę?
A, to przepraszam bardzo.
No dobra, no to, ale to ty trafiłeś, to ja nie mam punktu. A ja znowu trafiam Anglię, e, Phil Foden.
Tak jest. <laughs> Błąd taki.
Okej, no błąd. <laughs> Ale okej, karciochy zacne, jakby nie było.
Pyk, pyk.
Pamiętajcie, że cały czas jeszcze można kupić FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, ale nie powiemy wam gdzie, nasza tajemnica. Trzecia saszetka.
U mnie Klej.
U mnie Gomez, następnie Çalhanoğlu.
<laughs> Nie powstrzymał.
U ciebie?
U mnie Marsylia Gomez.
Aha.
Çalhanoğlu Inter.
No. Ja mam Marsylię.
Tella Leverkusen. Ajax. Hato. Widzę, że będę miał teraz punkt. <laughs> Hiszpania Lenormand.
<laughs> No masz, dwa zero. A ja, a ja, a ja, o kurde, Dawid Trezeguet, ale legenda trafiona.
Franc. A ja mam Adriana Rabiot z Marsylii.
Jako traf, no to legenda wiadomo, że tutaj by, by wygrała. No ale, a ja też koło Kane'a.
Położę tutaj koło Kane'a.
No i ostatnia saszetka z pojedynku, który raczej wygra Matheneiro, no bo nie ma tu innego, innej opcji. Ale zobaczymy.
Wszystko jest możliwe.
Ale jest Harry Kane niebieski, także to jest duży plus. I dla mnie wlatuje Greenwood.
U mnie Xhaka z Leverkusen.
U mnie ten Botal jakiś tam.
Mupai z Marsylii.
<laughs> Okej, Bisek.
Maza z Leverkusen.
Ej, jest Argentyna, dwa do jednego, bramka kontaktowa. E, tutaj jest Fernandez.
U mnie Pavard Inter.
Okej.
Z kart specjalnych Grimaldo z Leverkusen Magician oraz Botafogo Żar Cunha.
Okej. I a u mnie e, uuu, Hiszpania, Pedri, kurde, ale no, gdybyśmy się wymienili.
Ale to bez punktu.
No dobra, tak czy siak e, przegrywam pojedynek na multipaki z Matheneiro. Dziękuję Ci ślicznie.
Dzięki.
E, widzimy się w dalszej części vloga, e, gdzieś jeszcze się spotkamy. Na razie jesteśmy w sklepie. E, wpadajcie, ulica to jest Piotra Skargi we Wrocławiu.
Piotra Skargi.
Jaki to jest numer? dwadzieścia dwa. O, Piotra Skargi dwadzieścia dwa. Wbijajcie, fajnie tu jest, można sobie odpakować, nagrać odcinek, a my mykamy z Matheneiro dalej.
Jeżeli też chcecie, możecie kupić sobie tutaj również karty takie pojedyncze, luzem. Na przykład Barcelony, kogo chcecie.
Okej. Tak jest, dobra, no to śmigamy dalej. Yo.
Na razie. <laughs>